Ogłoszenie. 3,6 km. No, bierzemy accept i jedziemy. Wyzwanie pół kilometra.
Kieruj się na południowy wschód. Kieruj się na południowy wschód.
No i to lecimy. A, no to nie wiem w sumie. Znaczy w sensie, że...
Że swoimi prywatnymi.
No ja prywatnym jest akurat, no.
Tak? A, to proszę.
<laughs> Ale nie, tak obiektywnie biorąc, w sensie, że ilości to jest tak 1/3, 1/4 może nawet tylko prywatnych, nie?
Mhm. No właśnie tak jak rozmawiałam z kierowcami, tak mówią, że raczej biorą już właśnie w leasing albo jakoś się umawiają, chociaż to w Warszawie głównie.
Znaczy w leasing, <clears throat> to znaczy w leasing to jak bierze sam leasing, to jest jego też, nie? Ale najczęściej to jeżdżą. Aż wywaliło mnie przy Muzeum Wsi Radomskiej. Ludzie zajechali z jednej strony, pokazało im od Szydłowieckiej, a tu trzeba było od Krychnowickiej jechać. Musiałem pojechać ich zawieźć jeszcze raz. Znaczy musiałem, no zaproponowałem, żeby zawiozę ich, no bo ludzie nie stąd, z Wołomina się okazało. No ale ładny kurs, 26 zł, więc spoko. Tam było, ile tam kilometrów było? 9,4 km było, więc dosyć długi kurs. 17 minut trwał. Następne wyzwanie, pół kilometra.
Kieruj się na południowy wschód.
Szybkę mam stłuczoną, bo mi spadł ostatnio telefon i się stłukła. Tu mamy ładowanie. Przy okazji pokażę Wam mój cockpit. Tu mam ładowarkę taką na 2 ampery, taką szybszą, 10-woltową. Tu jest wbudowana w samochód taka bateria, czy na obsługę Windows, ale to nie wiem, czy to obsługuje. Ja nie używam tego, ale ładowanie jest.
O, kluczyk sobie w takiej wstążeczce zawiesiłem. O, to mój wygląd. Na razie wyłączyłem światło. Muszę pamiętać o tych światłach, bo raz chyba zapomniałem i nie włączyłem tych świateł. Następne wyzwanie, pół kilometra.
Kieruj się na południowy wschód.
A na to lecimy.
Kieruj się na południowy wschód.
Miejscu trzeba, bo albo nie wiem, ale bo no rzeczywiście, jak ktoś przyjeżdża w gości czy coś, no to nie ma za bardzo jak.
No jeszcze jeden samochód jak przyjedzie, to okej, ale jak nie wiem, dwa, trzy to już jest.
No. I tak, no i właśnie to czasami jak jest no, małżeństwo i pracują oboje że na samochodach, znaczy w sensie, że dojeżdżają, no to rzeczywiście to jest problem już, nie?
Mhm. Jest problem.
Jak ktoś nie pomyśli, nie odżałuje tam, bo tam pewnie jakieś pieniądze trzeba było płacić wcześniej, nie? Za to.
Mhm. Tak.
Pewnie nie małe jakieś tam może nawet.
Chyba 17 było za parking tutaj, a 30 było za podziemny.
No właśnie. Aha.
Bo na podziemny też jest, tylko że tam jest taka też bardzo, bardzo ograniczona ilość.
A wy macie ten zewnętrzny?
Tak, to mamy ten zewnętrzny.
No podziemny jest o tyle lepszy, że jest pod przykryciem, to jakiś grad czy coś, nie?
Tak, czy jakiś. Tak.
To głównie grad chyba najgorszy. No ale tak się, ale jak się kupuje właśnie ten, to tak się czasami nie myśli bardzo perspektywicznie, nie?
No tak. Zobacz, co ci mama pokaże.
A później już człowiek, a później za późno jest, <laughs> no bo nikt nie chce już.
No za późno jest, tak, naprawdę jest za późno.
A ciekawe, po ile te miejsca w takim razie. Dzisiaj 2 godziny jazdy od 6 do 8. No i co my tu mamy? Nawet później zacząłem trochę, bo tam stałem, czekałem na Freenowa, ale się okazało, że nie za bardzo coś tam, nie za bardzo łapie. No, mamy 55,73. To dzisiaj za te 2 godziny tyle zrobiliśmy. No co, ładowanko tu mam włączone. No i co, będziemy to kontynuować, zobaczymy jak to tam będzie dalej się przebiegać te jazdy. Na razie musiałem zrobić przerwę, bo pierwsze jazdy to taki stres, wiecie jak to jest, kurwa.